Cześć wszystkim. Dziś opowiem Wam troszkę o rozdrabniaczu. Ja mam rozdrabniacz spalinowy Hecht sześć dwa zero jeden, który robi całkiem fajną zrębkę i bardzo dobrze radzi sobie ze zrębkowaniem zarówno takich dużych gałęzi do siedmiu centymetrów, jak i takich, jak i takich zarośli, które tutaj mieliśmy. One są już troszeczkę stare, suche, więc tym bardziej twarde. Mimo wszystko pięknie sobie radzi. Zrobienie takich taczek zajęło mi około pół godziny i to jest zależne od tego, jakiego rodzaju drzewa używamy, bo jeżeli mamy grube gałęzie, to idzie to szybciej, jeżeli mamy cieniutkie, no to siłą rzeczy wiadomo, że pójdzie to wolniej, bo na raz jesteśmy w stanie włożyć mniej tych gałęzi. Jak będziecie mogli teraz zobaczyć, to mój rozdrabniacz cały ten ogród przykrył zrębką, dzięki czemu w dobry, naprawdę bardzo dobry sposób pozbyłam się chwastów, pozbyłam się tak gęstej trawy, jaką tutaj widzicie. Tutaj wystarczyła grubsza warstwa zrębki. Owszem, gdzieniegdzie, o chociażby tutaj, przebijają chwasty. Natomiast zobaczcie, to nie jest to, co jest tutaj. Widzicie, jaka gęsta trawa? Za moment, może nie taki moment, ale postaram się dzisiaj e, tą ścieżkę przykryć zrębką i za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć efekt, a w międzyczasie zobaczcie, jak sobie radzi ze zrębkowaniem gałęzi. Zapełnienie tej taczki tymi zrębkami, zwłaszcza że tutaj są liściaste, to też trzeba wziąć pod uwagę, bo one często lubią zapychać, a jak widać u mnie nic zapchanego nie jest. Zajęło mi dwadzieścia osiem minut, więc od Was Znaczy od Was. Zależy to, wiadomo, od Waszego tempa też, jak tutaj zbieracie takie drobne gałęzie. To jest troszeczkę taka żmudna praca, ale już ta część, która tutaj była od tych gałęzi, które widzimy, do rębaka, została w większości zebrana. No to wiadomo, że wtedy jest to dłużej. Jak mamy takie solidne, duże, grube gałęzie, więcej materiału przechodzi przez rębak, w związku z czym szybciej się napełnia taczka. Także tak to wygląda i zabieram Was do dalszej części, dalszej, pokażę Wam dalsze funkcje tego rębaka, tego rozdrabniacza, które on spełnia w moim ogrodzie. Mój rozdrabniacz służył, posłużył mi też do rozrąbnienia pryzmy kompostowej. Ta pryzma standardowo była usypywana podczas prawienia i z odpadów, a potem, ze względu na to, że też miała dużo gałęzi, które jeszcze tutaj nawet można zobaczyć, została przepuszczona przez rozdrabniacz, dzięki czemu dużo szybciej będę, <clears throat> będę miała swój kompost. No, także część udało mi się tutaj wyściółkować tą zrębką. Także jak widzicie, jeden rozdrabniacz, wiele możliwości. Ja nie mam doświadczenia z innymi rozdrabniaczami, więc nie jestem w stanie Wam polecić najlepszego. Ten, który mam, mnie satysfakcjonuje. Natomiast każdy z Was musi sobie tą decyzję przeanalizować sam. Trzy lata temu wybrałam ten rozdrabniacz, co nie znaczy, że teraz nie ma lepszych w ofercie. Nie wiem, wiem, że ten mi się tutaj fajnie sprawdza i na tą chwilę nie chciałabym zamienić go na żaden inny. Lepiej swój, sprawdzony, pewny, niż jakiś inny o lepszych parametrach, którego nie znam. Bo wiecie, czasami nawet między zakupem jednego modelu a drugiego coś tam się pomiędzy złego dzieje, więc mam ten swój, z którego jestem zadowolona i niech tak zostanie. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.